O czym była Twoja prezentacja?
Dzień dobry. Moja prezentacja była o jednej kluczowej rzeczy, dlaczego nie osiągamy celów, bo bardzo dużo skupiamy uwagi o tym, jak osiągać cele, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, co nas ogranicza, co nas blokuje, czego nie mamy, aby je osiągnąć. I najczęściej wygląda to w ten sposób, że w momencie, w którym wiemy doskonale, dlaczego pewnych rzeczy nie robimy, to nagle zdobywamy wiedzę, co powinniśmy robić, aby to osiągnąć. Więc czasem, jeżeli coś nam się nie udaje, warto spytać się, dlaczego tego nie robimy, bo jeżeli uzyskamy na to odpowiedź, to od razu będziemy wiedziały, co zrobić, aby to się wydarzyło.
Czy są jakieś sposoby, żeby odnaleźć blokady w sobie?
Po pierwsze, jest jedna główna zasada. Jeżeli masz dany cel, który jest dla ciebie ważny, który chodzi ci po głowie, który rezonuje z tobą, to po prostu zapisz go na kartce i zadaj sobie pytanie, co on dla ciebie oznacza. Na czym ci zależy i kiedy ten cel miałby się wydarzyć, co to by miało mieć znaczenie, na czym ci zależy i co on w ogóle oznacza. Po drugie, to warto, żebyś sobie ten cel zobaczyła z kilku perspektyw, trochę jak buty. Jak kupujemy buty na Sylwestra albo na inną okazję, po prostu idziemy do tego, żeby przymierzyć, jak my w nich wyglądamy, czy dobrze stoimy, czy pasuje, jak się w nich poruszamy. I z celem trochę jest tak, że jeżeli go zapiszemy, to warto sobie go pooglądać. Co to oznacza, co się zmieni we mnie, co się zmieni w moim otoczeniu, co się wydarzy i co dzięki temu osiągnę. Jak ten cel sobie popasujemy i tak z nim popracujemy, nagle się okazuje, kurde, ale to w ogóle nie jest moje, mi w ogóle na tym nie zależy. To po prostu Ania z klatki obok osiąga określony cel i ja pomyślałam, że było to fajne, ale to w ogóle nie jest dla mnie. To trochę tak jak z butami, że kiedy myślisz, że są fajne i super wyglądają na witrynie sklepowej, a nagle przychodzisz i mówisz, wow, to w ogóle nie dla mnie, więc z celem trzeba tak postąpić. A druga rzecz w realizacji celów jest bardzo ważna, żeby zdać sobie rzeczy, które nas blokują. Dlaczego? Bo około 80% blokad, dlaczego nie realizujemy celów, jest w nas. I to jest super, bo jeżeli wszystko jest w nas, to znaczy, że głównie powinniśmy to zmienić. I to, dlaczego nie realizujemy danego celu, to jest po pierwsze to, że po jednej próbie, kiedy nam się nie udaje, rezygnujemy. Badania pokazują, że 84% osób rezygnuje z realizacji celu w momencie nieudania się jednej rzeczy. To tak jakbyśmy uczyli się jeździć na nartach i Przy pierwszym fikołku po prostu mówimy nigdy więcej. I na nartach widzimy, że wszyscy się przewracają i to jest normalny proces, natomiast w wielu innych rzeczach odpuszczamy. Co jest jeszcze istotne, że realizacja danego celu powoduje zmianę i tej zmiany się boimy. Zaczynamy myśleć, co inni pomyślą, jak to będzie wyglądało. Warto z tym celem pracować. Warto zrozumieć i warto dać sobie przestrzeń.
Jaki wpływ ma otoczenie na realizację celów?
Stare przysłowie mówi, z kim przestajesz, z takim się stajesz. I są takie trzy rzeczy, na które chciałabym zwrócić uwagę. Po pierwsze, jesteś średnią 5 osób, z którymi się otaczasz. To trochę tak, że jeśli wejdziesz między wrony, zaczniesz krakać tak jak one. Czasem też jest tak, że jeżeli będziesz próbował podrzucić kurę, to ona nie poleci. Tak mi się z ptactwem teraz skojarzyło, ale jeżeli będziesz próbował, żeby inni wokół ciebie mieli ten sam potencjał co ty, a oni po prostu tego nie mogą, to tego nie zrobią. Jak to wygląda? Badania pokazują, że jeżeli jesteśmy na siłowni i biegniemy na przykład ze swoim regularnym tempem i wokół nas stanie osoba, tak zwany challenger, która jest lepsza, która, że tak powiem, ciśnie, to nasz bieg tego dnia, kiedy biegniemy obok osoby lepszej, będzie lepszy o 30%, tak? Nasze wskaźniki wzrosną. Ale jeżeli obok nas przyjdzie osoba, która przyszła na siłownię pooglądać Netflixa, to wtedy wydarza się jedna rzecz. Wtedy nasze wyniki będą o 15% niższe. I nie zmieniła się nasza sytuacja, zmieniło się nasze otoczenie. I to wygląda w ten sposób, że jeżeli chcesz osiągnąć jakieś cele, chcesz zbudować ważną dla ciebie rzecz, zobacz, kto to już osiągnął. Zobacz, jakie grupy cię wspierają, bo to właśnie siła i branie przykładu z innych osób nam pomaga. Tak samo działają neurony lustrzane, które są wykorzystywane w ten sposób, że jeżeli chirurdzy przygotowują się do określonej operacji, która będzie pierwszą dla nich, ćwiczą, ale oprócz tego obserwują, jak to robią inni chirurdzy, czyli oglądają te osoby, które to już, co oni chcą, osiągnęły i w ten sposób budują nam się ścieżki neuronowe w mózgu. Czyli jeżeli jesteś wokół określonych osób, które mają niesamowity potencjał, zaczynasz im się przyglądać i w sposób naturalny przyswajasz kompetencje. To też się dzieje z dziećmi w grupach przedszkolnych, że jeżeli idą do grupy starszaków, to nagle zaczynają się szybciej rozwijać. I to ma zastosowanie w naszym regularnym życiu.
Jaka by była twoja jedna najważniejsza rada dla osób, które planują cele na 2025, ale takie, które zrealizują?
Po pierwsze je zaplanuj, bo badania pokazują, że jeżeli jesteś w stanie ten cel zapisać, wyobrazić, zrozumieć, po co on jest nam potrzebny, to co się wydarza? Wydarza się jedna kluczowa rzecz. To już jest 50% do osiągnięcia danego celu. I teraz tak, jeżeli planujesz cele na przyszły rok, to je po prostu zaplanuj. I to nie są cele przyszłoroczne, to nie są cele zacznę w poniedziałek, to są twoje cele, które nie będą ulegać zmianie. Więc moja złota rada, weź kartkę i pomyśl, co byś chciał zmienić w następujących 4 obszarach. Po pierwsze ja. To, co mi dodaje energii, to, co buduje tą motywację, co ja chcę dla siebie zrobić w tym roku. Czy chcę lepiej spać, czy chcę się lepiej odżywiać, czy chcę po prostu więcej pić wody, tak aby się lepiej czuć. Druga rzecz to są relacje i związki. Które relacje mi dodają energii, które relacje powinnam kontynuować, a które zakończyć. Następnie finanse. Zapytać sobie, ile zarabiam, ile oszczędzam, co powinienem w tym kierunku zrobić. I kolejna rzecz, rozwój osobisty i rozwój zawodowy, czyli jakiej kompetencji nam brakuje, żeby awansować, jaki kurs powinnam skończyć, czy powinnam zrobić prawo jazdy. I najpierw sobie rozpisujemy cele w tych aspektach, a później patrzymy na nie i pośród z nich najczęściej pojawia się nam jeden kluczowy cel, który jest tak zwaną dźwignią do tych wszystkich celów, czyli jeżeli go zrealizujemy, inne rzeczy zaczynają się dziać, na przykład prawo jazdy. Ktoś nie zrobił prawo jazdy i nagle się okazuje, że jak zrobię to prawo jazdy, to będę mogła awansować na stanowisko, będę miała samochód, który będzie <clears throat> na przykład w moim pakiecie, tak? Dzięki temu będę mogła zacząć chodzić na siłownię, dzięki temu trochę zmienię mój lifestyle, więc od jednego kluczowego celu zależy po prostu inne rzeczy, więc napisz cele, pogrupuj je w grupach, później zobacz, jakie narzędzia potrzebujesz do realizacji, a na samym końcu, co jest niezmiernie ważne, zobacz, który z tych celów jest kluczowy.
I fantastycznie, bardzo Ci dziękujemy.
Ja chciałam powiedzieć, życzę wszystkim absolutnej realizacji celów, aby ten 2025 rok był rokiem, w którym spełniamy cele, nie marzenia, ale w którym po prostu rzeczy się dzieją. Cudownego 2025.
I tego właśnie wszystkim życzymy.